W Kielcach odbywają się finały Mistrzostw Polski Juniorek w piłce ręcznej.
Kielce to miasto piłki ręcznej. Tutaj mamy drużynę męską, ale również drużyna żeńska jest, co prawda w drodze dopiero do pierwszej ligi, ale wróci za chwilę do Ekstraklasy, nie mam co do tego wątpliwości.
Mistrzostwa są pierwszą tak dużą imprezą przyznaną klubowi Korona Handball przez Polski Związek Piłki Ręcznej.
Po pierwsze są określone przepisami wewnętrznymi Związku Piłki Ręcznej w Polsce wymagania, które należało spełnić. Dzięki wsparciu miasta i naszych sponsorów udało nam się to i nasza oferta została zaakceptowana.
Warto podkreślić, że zawody są również debiutem naszej drużyny w imprezie o tak wysokiej randze.
Trudno oceniać szanse zespołu przed e, zawodami. Oczywiście cele każdy z trenerów zakłada. My dzisiaj stoczymy trudny pojedynek z zespołem Płocka. E, wszystko zależy od tego meczu. Od kolejnych również, ponieważ grupa nasza jest bardzo wyrównana. Zdecydowanie faworytem w naszej grupie jest Kwidzyn, ubiegłoroczny zdobywca brązowego medalu. Natomiast drugie miejsce jest sprawą otwartą. Trzeba zagrać dobre mecze, bez błędów własnych i na to liczę.
W mistrzostwach wystartuje osiem zespołów podzielonych na dwie grupy. W grupie drugiej zawodniczki Korony Handball zmierzą się z zespołami z Kwidzyna, Tczewa i Płocka. Łącznie rozegranych zostanie dwanaście spotkań w dwóch grupach. czternastego marca odbędą się mecze o miejsca od piątego do ósmego oraz półfinały.
Czekają nas bardzo trudne mecze, więc zapraszamy wszystkich kibiców na Mistrzostwa Polski Juniorek i chcielibyśmy, żeby Państwo trzymali za nas kciuki.
Nowe mistrzynie poznamy w sobotę piętnastego marca. Wszystkie mecze turnieju będą rozgrywane w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Krakowskiej.